Witam. Ostatnio było długo, więc dzisiaj krótko. Cmentarz ewangelicki w Puszczy Bydgoskiej, który nie podlega pod żadną wieś, ponieważ Brzoza Bydgoska w okolicach ma swój własny cmentarz ewangelicki dla mniejszości niemieckiej z XIX i początku XX wieku. W Chmielnikach Bydgoskich, niedaleko Jeziora Jezuickiego, znajduje się cmentarz ewangelicki dawnych mieszkańców Nowej Wsi Wielkiej. Łażyn, widzieliście Państwo na filmach z zeszłego roku, też ma swój cmentarz ewangelicki po nieistniejącej już wsi, a tutaj na użytku ekologicznym Piecki jest maleńki cmentarzyk opisany na mapach jako stary cmentarz. Odkryłem, że jest to również cmentarz ewangelicki. Zyskałem co do tego pewność, ponieważ udało mi się odczytać napis i zastanowimy się, pokażę Państwu pozostałości, więc niedługo to nie zajmie, ale jest bardzo zagadkowy i ciekawy. Chodźmy sprawdzić. Tutaj znajduje się ta tablica, którą we wstępie Państwu pokazałem. Jest to właściwie jedyny napis w języku niemieckim i jest tutaj napisane Friede ihrer Asche, czyli dosłownie powiedzielibyśmy wolność jej prochom. Ale jest to idiom, więc po naszemu oznacza to pokój jej duszy. Była to kobieta, bo gdyby był to mężczyzna, byłoby tutaj nie ihrer, tylko seiner. Tak więc żadnych innych inskrypcji nie mamy, ani imion, ani dat, ani nazwiska. I z drugiej strony również nie ma, bo sprawdzałem, ale są krzaki, więc teraz nie będę. Proszę mi wierzyć, że to jedyna inskrypcja, więc nie jest to ogólna tablica opisująca to miejsce jako mały, tajemniczy cmentarzyk w Puszczy Bydgoskiej, ale jest to czyjś grób, w tym wypadku kobiety. I teraz proszę się zastanowić, jeżeli wszystkie osady, które są w okolicach, mają swoje cmentarzyki, to co to jest za cmentarzyk? Tutaj kolejna tablica pochylona.
Ja określam ten cmentarz ewangelicki po lokalizacji, że są to Piecki. Użytek ekologiczny. Dalej jest rezerwat przyrody Łażyn. Na tej tablicy nic czytelnego nie ma. I sądzę, że głębiej w ziemi też być nie może, bo to jest podstawa pod krzyż. Jak mniemam, którego już tutaj nie ma. A więc nie sądzę, bo po tamtej inskrypcji wywnioskowałem, że być może to jest cmentarz osób, które odeszły w wyniku samodzielnego czynu, ale ta podstawa pod krzyż mówi, że raczej niekoniecznie. To znaczy pewnie po II światowej były te cmentarzyki dewastowane i pewnie dlatego te krzyże zostały zdemontowane. Na większości takich obiektów tak właśnie jest. Natomiast był pierwotnie, więc nie może dotyczyć osób, które odeszły z tego świata dzięki swojej woli. Idziemy dalej na tutaj pagórek, wzgórze, bo tak jest zlokalizowany ten obiekt i żadnych innych pozostałości po grobach nie mamy, ale jest jeszcze jedno obmurowanie w trochę większej odległości od tego miejsca z tymi pierwszymi dwoma tablicami. I tutaj znajduje się gdzieś w okolicy, teraz patrzę, szukam, kolejny nagrobek. I to jest właśnie tu. To jest obmurowanie, czyli kanciaste z początku XX wieku, być może z końca XIX, ale trochę za słabo w ziemi osadzone, więc myślę, że jednak z początku XX. I więcej, proszę Państwa, nie mamy. Proszę zobaczyć ten cmentarz w Pieckach. Podlega pod nadleśnictwo Bydgoszcz ten odcinek lasu, nie pod Solec. Ale skoro wszystkie osady, które wymieniłem na początku, mają swoje własne odrębne cmentarzyki po zaborze pruskim, ewangelickie lub po Olendrach, osadnikach, to Ten niewielki cmentarz budzi ciekawość. Nie wiadomo, kto tutaj spoczywa. Wiadomo po języku niemieckim na tamtej tablicy, że to ewangelicy. I tutaj jeszcze z ludzkich artefaktów mamy taki kamień, ale to nie jest znacznik leśny czy drogowy dla dróg leśnych, tylko to jest, jak widzimy, też coś należącego do infrastruktury cmentarnej. I tyle się tylko zachowało z cmentarza w Pieckach. A skoro tak, to zostawię tutaj chociaż jeden lampion ze świetlikiem, żeby upamiętnić to miejsce, bo często idąc do Puszczy Bydgoskiej mijam tutaj to miejsce i bardzo zagadkowy jest ten cmentarz, więc zapalę lampionik, znaczy świetliczka w lampionie, bo przywiozłem, więc myślę, że nikt tutaj chyba nigdy nie zapalał, chociaż ktoś coś przyniósł, ale chyba było tradycyjne z woskiem. A teraz myślę, że w lesie to najlepiej coś, od czego się nic nie zapruszy, czyli elektroniczny znicz będzie najwłaściwszy i niech tak będzie. Friede ihrer Asche, czyli pokój jej duszy i wszystkim, którzy tutaj spoczęli łącznie. Tak więc dzisiaj krótko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Sebastian Walczewski, YouTube. Pozdrawiam i do następnego. Pa.